Nazywam się Piotr Tymochowicz, nagrywam ten materiał z południowo-wschodniej Azji. Mieszkam tu już bardzo długi czas, mam rodzinę khmerską i, i cóż, i na, na własne oczy obserwuję rozkład Europy, problemy Stanów Zjednoczonych, Kanady, tak zwanego Starego Świata. Ewidentnie, proszę Państwa, coraz lepiej jest zrozumiałe hasło, które tutaj słyszę od kilkunastu lat. The future belongs to Asia. Przyszłość należy do Azji. Tak, dlatego że to nie jest do końca tak, że Kambodża jest tylko samotną wyspą, ostoją wolnego świata, gdzie Khmerzy zachowali wolność osobistą, wolność prywatną, wolność wyboru, wolność decyzji. Nie, proszę Państwa, to jest znacznie szersze zjawisko. To, o czym mówię, te, ta tendencja do zachowania wolności, do tego, by tworzyć przyszłość, by tworzyć nowy świat, jest na szczęście tendencją ogólnoazjatycką. Nie ogranicza się tylko do Kambodży, bo gdyby się ograniczyła, ograniczała tylko do Kambodży, no to można by domniemywać, że ktoś na Kambodży w, w końcu położy swoją łapę i skończy się ta wolność. Skoro cały świat staje się zniewolony, to jakim prawem jedno państewko miałoby się uchować? Na szczęście tak nie jest, proszę Państwa, dlatego że cała Azja obrała zupełnie inny kierunek, zarówno rozwoju gospodarczego, jak i rozwoju mentalnego. Tutaj na naszych oczach zmienia się w niebywałym tempie edukacja najmłodszych dzieci. Co roku powstają nowe programy, modyfiko- są modyfikowane. A bardzo często mówi się o wolności indywidualnej, o której ani w Unii Europejskiej, ani w Ameryce w ogóle się nie mówi. Bardzo dużo mówi się o tym, jak świat niszczą wielkie koncerny farmaceutyczne, banki, przemysł zbrojeniowy, przemysł paliwowy, no i te pozostałe różne mafie instytucjonalne. Tutaj się w miarę otwarcie o tym mówi. W miarę otwarcie istnieje przekaz medialny, istnieje ogromna różnorodność mediów. Natomiast ja mam takie wrażenie, proszę Państwa, że Europę opanowała propaganda głównie. Media są aktywne w propagandzie, a nie w komunikowaniu o czymkolwiek.
No, włosy mi stają dęba, jak czytam, słuchajcie, przekazy europejskie na temat Chin, na temat współczesnych Chin. Nie wiem, czy wiecie, że no, prawda dociera do ludzi. Prawda dociera dlatego, że już od dwóch lat czołowe uniwersytety amerykańskie protestują przeciwko polityce, w szczególności polityce Donalda Trumpa, przeciwko propagandzie i nawołują wręcz polityków do tego, by mówić prawdę na temat Chin, gdzie, gdzie wymyślono tysiące mitów po to, żeby zobrzydzić ludziom zarówno politykę tego państwa, jak i jego struktury, jak i jego gospodarkę. Tymczasem Chiny, jakkolwiek to dziwnie zabrzmi, postawiły na wolność. Ja muszę oczywiście się bardzo pilnować, proszę Państwa, żeby za zbyt pozytywnie nie mówić, nie wiem, o Rosji, nie mówić o Chinach, dlatego że istnieje takie nowe pojęcie w prawie. Ono istnieje zarówno w prawie amerykańskim, jak i prawie europejskim i wchodzi powoli do prawodawstwa, do jurysdykcji polskiej. Mianowicie mówi się nie tylko o szpiegach, agentów wywiadu, ale mówi się o agentach wpływu. Czyli no to, to, to jest już szczyt absurdu, proszę Państwa, bo to oznacza, że nie tylko nie można uprawiać marketingu na rzecz danego państwa, czyli jak gdybym w Polsce uprawiał marketing na przykład pozytywny dla Kambodży i, i wszystko jedno, czy by Kambodża mi za to płaciła, czy nie, no marketing to jest marketing, tak jak można reklamować firmy i to jest legalne, tak samo można reklamować państwa. Teoretycznie, dlatego że to wszystko zależy od polityki danego państwa, od tego, czy politycy już na danej dziedzinie położyli swoją łapę, czy też nie. Dlatego jeżeli pozytywnie mówicie o państwie, które, nie wiem, będzie zaliczane do wrogów ojczyzny, to macie prawo zostać aresztowani bez dochodzenia nawet, tak jak Mateusz Piskorski na trzy lata. No i, i postawi się wam zarzut, że może nawet nie tyle jesteście szpiegiem, szpiegami, co agentami wpływu, czyli mówicie pozytywnie o danym państwie, o danym imperium. No, czy, czyli to ma, to ma być taki filar, ta, ten straszak przed zarzutami agenta wpływu ma być takim straszakiem, który skutecznie zamyka gęby wszystkim, a który skutecznie zniewala wszystkich, żeby, broń Boże, nie mówić dobrze o tych, o których dobrze mówić nie należy. Bo to linia partii dyktuje, o kim mówimy dobrze, a o kim mówimy źle.
Ja nie wiem, czy wy tą paranoję widzicie na co dzień, czy nie, ale cieszy mnie to, że coraz więcej ludzi zdaje się być przebudzonych, że coraz więcej też Polaków budzi się z tego marazmu, z tego snu, czy z tej iluzji, że wszystko zmierza w dobrym kierunku. <clears throat> Niestety nie zmierza w dobrym kierunku, zmierza w różnych złych kierunkach. Dlatego, dlatego nie należy popadać w depresję, nie, nie należy popadać w malkontentstwo, tylko szukać pozytywnych rozwiązań. Czyli ja nie, nie tyle się staram mówić o problemach, co o sposobach rozwiązywania tych problemów. Proszę Państwa, no i właśnie dlatego, a nie wiem, czy wiecie, że rekordowa liczba Amerykanów przenosi się, emigruje do Chin właśnie. Rekordowa liczba Kanadyjczyków emigruje do Chin. Nigdy w historii nie było tak wielkiej emigracji. Także to, no to jest zjawisko zupełnie nowe, które wcześniej nie występowało. Ja na swoim własnym podwórku obserwuję też takie ciekawe zjawisko, mianowicie ułatwiam w ramach inkubatora azjatyckiego zakładanie kont w bezpiecznej Kambodży, w bardzo bezpiecznym banku khmersko-chińskim, który nie da dostępu żadnej instytucji europejskiej, przed którym jesteście bezpieczni przed urzędami skarbowymi, komornikami, sądami i tym całym gównem bezprawia. Natomiast będziecie mogli mieć w Polsce karty Visa, Master i pobierać sobie pieniądze z bankomatu. I możecie tam lokować swoje pieniądze. Więc ja obserwuję, jak bardzo na przykład banki rozbudowują swoje działy, proszę Państwa. Dlaczego? Bo masowo, to też o tym Wam pewnie propaganda nie pozwoli, nie dopuści takich informacji do Was. Otóż masowo Europejczycy uciekają z Europy z majątkami, proszę Państwa. Masowo zakładają konta w bankach azjatyckich właśnie. No online w tych bezpiecznych bankach, o których mówię, nie założycie sami konta. Dlatego stworzyliśmy taki inkubator i dlatego pomagamy w tym, żeby tylko na bazie paszportu i kilku danych wam takie konto rzeczywiście założyć. Razem z przesyłką, proszę Państwa, <clears throat> wedle nowej procedury, razem z przesyłką kart to trwa między dwa a trzy tygodnie. Ta usługa, proszę Państwa, kosztuje oficjalnie, zupełnie na stronach internetowych jest to podane, ta usługa kosztuje osiemset czterdzieści siedem dolarów, ale tylko do końca, pamiętajcie, stycznia. Czyli tak okazjonalnie jednorazowa wpłata wynosi osiemset czterdzieści siedem dolarów, natomiast od pierwszego lutego to będzie tysiąc dwieście dolarów jednorazowo.
Więcej na ten temat pewnie powiem na spotkaniu dziś o godzinie czternastej czasu polskiego. Jeżeli ktoś z Państwa nie, mo- nie mógłby uczestniczyć, nie może uczestniczyć dziś, to jeszcze zapraszam ewentualnie jutro w niedzielę, też na godzinę czternastą zamiast, e, zamiast wizyty w kościele na przykład. A jest, jeszcze chciałbym Państwu zwrócić uwagę na pewien paradoks. Otóż e, nie ma takiej możliwości, żeby niekontrolowana władza, żeby ludzie, którzy e, kierują innymi, czy mają nieograniczoną prawie władzę, sami nagle się zaczęli ograniczać. Nigdy w historii takie zjawisko nie nastąpi. Niekontrolowana władza zawsze prowadzi do korupcji, zawsze prowadzi do nadużyć. Tym większych, im bardziej ci ludzie działają bezkarnie. No dlatego mamy w Kościele katolickim to, co mamy, dlatego mamy w polityce to, co mamy. Przecież i, i dlatego też mamy immunitety, które specjalnie roztaczają taki parasol ochronny nad politykami, sędziami, prokuratorami. No to jest niebywałe, bo to, bo to, bo to stawia pod nie tylko znakiem zapytania, ale skreśla jeden z ważnych punktów Konstytucji, który mówi o równości wobec prawa. No jaka istnieje równość wobec prawa, jeśli są immunitety, które chronią przed tą równością wobec prawa? No przecież to wszystko jest kpina, proszę Państwa. Dlatego, dlatego warto pomyśleć, żeby albo się przenieść do bezpiecznej Azji, albo przynajmniej w bezpiecznym miejscu ulokować swój majątek, ponieważ inaczej będą wam zabierać wasze majątki. Pod różnymi pretekstami, pod pretekstem stanu wyjątkowego, stanu wojennego, pod pretekstem jakiejś nowej pandemii, tysiąca, tysiąca różnych innych rzeczy. Już teraz zauważcie, że banki traktują wasze ciężko zarobione pieniądze właściwie jak swoją własność, a nie waszą własność. I to będzie się pogłębiać, ponieważ ani banki, nad którymi nie ma żadnej kontroli, ani firmy farmaceutyczne, nad którymi nie ma kontroli, bo wręcz politycy dla nich pracują. Tak jak w ogóle kasta polityków, sędziów i prokuratorów, nic nad nimi nie ma. Dlatego nigdy nie będą się samoograniczać, będą coraz bardziej pazerni, będą coraz bardziej zniewalać ludzi. Ludzi, którzy do danej kasty po prostu nie należą. I e, czy jest na to antidotum?
No, nie jedno. Nie jest, wbrew pozorom, wcale nie jest tak źle, proszę Państwa, dlatego że po pierwsze, po pierwsze możemy uciec z majątkiem jeszcze, możemy sami się wyprowadzić jeszcze, ale możemy też robić co innego dla tych, którzy nie mogą się przenieść, którzy nie chcą się wynieść z tej depresyjnej Europy czy depresyjnej Polski, przynajmniej pogodowo. Można zacząć się jednoczyć, czyli robić coś przeciwko marzeniom politykom, polityków, bo przecież ich dążeniem i marzeniem i dążeniem jest to, żebyśmy byli wszyscy skłóceni, żebyśmy nienawidzili się, żebyśmy byli samotni i zatomizowani. No bo wtedy, wtedy nie zorganizujemy się, nie wyjdziemy w sposób zorganizowany na ulicę, w sposób zorganizowany nie obalimy rządu, a więc dla nich jest bezpiecznie, mają nas w garści. Na szczęście internet nie zostanie wyłączony. Na szczęście mamy świat kryptowalut, czyli elektronicznej gotówki, bo to nie jest żadna tajemnicza rzecz. To jest po prostu bardzo bezpieczna, bo kodowana za pomocą kryptografii, bezpieczna gotówka elektroniczna, która daje namiastkę wolności. Bo nie tylko w bankach można gromadzić majątki, ale można gromadzić majątki w kryptowalutach i to jest piękne i to jest przyszłość, bo w przyszłości, proszę Państwa, nie pytajcie się proszę skąd to wiem, ale już w dwudziestym drugim wieku nie będzie walut narodowych, będą wyłącznie zdecentralizowane kryptowaluty. No i, i to, o co dbamy w tej chwili, to o to, żeby jak najwięcej ludzi w tą przyszłość wprowadzić. Ja chciałbym powiedzieć, że bardzo się cieszę z takiego nowego zjawiska, które też obserwuję. Coraz więcej ludzi rozumie, że jeśli ktoś jest atakowany przez główny nurt, <clears throat> no to znaczy, że jest niebezpieczny dla głównego nurtu. To znaczy, że coś w tym jest. Jeżeli ktoś personalnie jest atakowany, czy na, na bazie własnej działalności gospodarczej, choć, chociaż jest niewielka ta działalność, a jeżeli już się skupia atak, to znaczy, że zagraża, to znaczy, że coś wartościowego w tym jest. A ze mną właśnie tak jest. Jestem atakowany, proszę Państwa, przez główny nurt, zresztą zawsze byłem, jak też i mój projekt qLogos, który fantastycznie się rozwija. I zdaje się, że coraz więcej ludzi to rozumie, dlatego że bijemy kolejne rekordy zainteresowania samym projektem, również i projektem stowarzyszonym BETRONOMY, który pozwala ludziom zarabiać nawet, nawet czterysta, pięćset, sześćset dolarów dziennie. Mamy coraz więcej Ludzi, którzy tyle zarabiają dziennie. A za moment to będzie parę tysięcy. Bardzo się cieszę, proszę Państwa, dlatego że to zadaje kłam wszelkim plotkom, które wcześniej istniały, wszelkim domniemaniom i, <clears throat> no i pokazuje prawdę na temat właśnie potencjału projektów kryptowalutowych. Ale myślę, że warto pamiętać jeszcze o jednym i będę też dzisiaj o czternastej na spotkaniu otwartym o tym mówić, żeby się nie, żeby nie ulec takiemu zachłyśnięciu się tymi pieniędzmi i tym zarabianiem. Pamiętajcie, że to nie wszystko, że to nie rozwiąże problemu. Powiem też konkretnie dlaczego. Człowiek ma określoną konstrukcję psychologiczną. Mamy określony garnitur emocjonalny. Nasz umysł, proszę Państwa, pracuje w taki sposób, że nie dopuszcza do tego, żebyśmy byli nadmiernie szczęśliwi, żebyśmy byli rozradowani. No dlatego ludzie sięgają po używki, jakieś narkotyki, różne rzeczy. Żeby przedłużyć ten stan ekstazy albo wywołać. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że w momencie, kiedy przeżywamy szczęście, stajemy się mniej czujni, mniej uważni. I dwieście tysięcy lat temu, jak biegaliśmy po sawannie, ginęliśmy wtedy, jak byliśmy mało czujni, mało uważni. Wtedy dopadał nas jakiś drapieżnik, czy po prostu ginęliśmy z różnych innych powodów. Z powodów braku zachowania ostrożności na przykład. Dlatego, dlatego nasz umysł y, y, nakłada na nas pewne ograniczenia. Na przykład nie do końca zezwala nam na zbyt intensywne myślenie, bo to, bo to wymaga dużej energii. To, to jest zabawne, bo taki paradoks powstaje, że nasz umysł pilnuje nas, nas paradoksalnie, żebyśmy za dużo nie myśleli, żebyśmy w ogóle nie myśleli, żebyśmy jechali na autopilotach, a nie na własnym myśleniu. No i zabiera nam szczęście. To nasz umysł zabiera nam szczęście. Nie pozwala nam się cieszyć szczęściem, życiem, bo stajemy się mniej uważni. Proszę Państwa, i dlatego ważny jest rozwój osobisty. I dlatego ważne są szkolenia, bo nie ma takiego automatyzmu. Taki automatyzm nie istnieje. Nie wierzcie w to, że wystarczy, że będziecie bogatsi czy bogaci wreszcie i wtedy automatycznie będziecie szczęśliwi. Nieprawda. Będziecie mieli dokładnie ten sam garnitur emocjonalny. Będziecie mieli dokładnie te same reakcje.
Będziecie tak samo się często przejmować, tylko może innymi sprawami. Także w tym sensie rzeczywiście nic nie daje szczęścia, ani pieniądze, ani zdrowie, nic. Szkolenia mogą dać szczęście. Dlaczego? Dlatego, że w naszych szkoleniach, w moich szkoleniach skupiam się na tym, żeby nauczyć was jednej najistotniejszej rzeczy. Przejęcia kontroli nad własnym umysłem. Zmianę statystyki emocjonalnej, tak żeby naprawdę szczęście było na wyciągnięcie ręki, żeby było osiągalne. A wierzcie mi, to jest ogromna zmiana. To jest gigantyczna zmiana, która powoduje jedno, że życie nabiera zupełnie innego znaczenia. Życie staje się zupełnie inną jakością wtedy. Wartością i jakością, którą wtedy łatwo jest przekazać innym. Ale to już wy sami wtedy możecie zrobić. Także nie skupiajcie się tylko na zarabianiu. Cieszę się, że zarabiacie coraz więcej. Bardzo się cieszę, że te systemy niezawodnie działają, że BETRONOMY okazał się skutecznym, bezpiecznym systemem. Jasne, że mnie to cieszy, ale nie poprzestańcie na tym. Równocześnie nie zaniedbujcie qLogos. Równocześnie zapisujcie się do qLogos, które zapewni wam głównie rozwój osobisty i odpowiednie szkolenia, które po prostu zmienią wasze życie. Na dalszy ciąg zapraszam na godzinę czternastą. Dzisiaj, jeżeli ktoś nie może, to jutro w niedzielę pod tym samym linkiem, też o godzinie czternastej. Fantastycznego wieczoru wam życzę. Do zobaczenia.